Proszę Państwa, dzisiaj sobie popykamy w gierki, ale w gierki na przeglądarce. Słuchajcie, jestem na przeglądarce in private, no bo nie będę się przyznawać rodzinie, że gram w gry na przeglądarce. Wchodzimy sobie najpierw na gry.pl. Standardowo, jak myślimy o grach na przeglądarce, to myślimy sobie o gry.pl. Mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Zagrajmy w to. To może być szalone. A to jest jak na... Przecież to są reklamy. Napieprzamy się. Idziemy teraz tu. Ej, no to jest szalone. Ty, my go zabijamy, czy co? Ej. Przegrałem. Egg Wars. Ostatnio grałem w Bed Wars, teraz zagram w Egg Wars. Mam jeszcze tutaj jakieś skiny do wyboru w ogóle. Tutaj są monety. AK-47. Wow. Wow. Co to jest za czułość? Ty mnie nie widzisz. Rozbijam ci głowę. Dobra, great shot. Puf. O, puf. Jak to się strzela? Jak to się przeładowywuje coś? No ja nie wiem, o co tu chodzi. Defeated. PvP, lecimy, jestem ready. RPG, no to musi być ciekawe, no co, no to nie ma, o Jezu. A to jest mój wróg. Dobra, to też jest mój wróg. Dobra, zabijamy kolejnego. Znaczy eliminujemy oczywiście. Ja mam najwięcej killi w ogóle, jestem niesamowity. O, to jest ich dwóch. Czekajcie, go tak wyceluję, że trochę grozy dodać. Aha, ja nie mam naboi, ja muszę szukać nabojów. Boże. Przepieprzyłem? Nie. Dobra. Jak ja jestem dobry. Dobra. Tak z bliziutka go wziąłem. O nie, nie róbcie mi krzywdy. Nie wygląda to... Dobra, co ja potrzebuję? Już ona ma jakiegoś wąsa. Chciałem to. A, depilację ci zrobimy, no jo. Co, wypalamy teraz tu oczy? Mierzymy mordę. Krem mordę wysmarujemy. Essa. Ja na przykład zawsze grałem na Friv, dlatego idźmy na Friv. Air Dogs of World War II. No dobra, możemy się strzelać. Alianci? Ej, to są niemieckie znaki. Ty, my Niemców podbijamy. Wreszcie możemy się zemścić. Pamiętasz, co nam zrobiłeś? Tutaj są. A tu się strzelamy. Dobra. A czemu nie ma Polski? Dobra, najbliższa flaga do Polski to jest ta. Dobra, James, masz przesrane, rozumiesz? James chyba... Aha. Ej, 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 czemu nam James tak daje? Jezus, James chyba wyszedł z gry. Dobra. Prowadzenie, prowadzenie. Puf. I teraz tak. Ja myślę, że to się... Zawsze mi się wydaje, że to się na odwrót. Cały czas mi się myli, że to trzeba przesuwać, a nie naciągać, bo ja cały czas z przyzwyczajenia naciągam na tą 2-0. No spokojnie. Oj, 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 bramkarza straciliśmy. Braki w ludziach. No nie.